Jesteś w kinie. I nagle ziomek wychodzi do ciebie z tekstem.
Stary, założę się o sto złotych, że nie klepniesz go w łeb.
No dobra, co mi szkodzi? Krzychu? To ty? A nie, sorry, sorry, to nie ty, sorry.
Nie żaden Krzychu. Jeszcze raz mnie dotkniesz, to ci przyłożę.
No, stary, dobrze rozegrane, ale daję ci pięć złotych, jak go klepniesz jeszcze raz.
No dobra, co mi tam?
Jakby szybko ci wtedy odpisałem, bo grałem w piłę.
No Krzychu, osiem lat w podstawówce, cztery lata w jednej ławce, no co ty, nie pamiętasz mnie?
Nie byłem w żadnej podstawówce. Teraz ci tak przypierdzielę, że się nie pozbierasz.
Ranny Maciek, film jest, a ty będziesz jakiegoś cymbała ubijał. Chodź do pierwszego rzędu i tyle. No dobra, co mi tam? Krzychu, ja tam na górze jakiegoś łysego w glace napierdzielam, a ty tu w pierwszym rzędzie siedzisz.